Silnik Bednarczyka. Zasada działania silnika tłokowego jest powszechnie znana. Nie czynnik, lecz temperatura ma istotne znaczenie w procesie termodynamicznym. Nieuwzględnienie zasady łożyskowania korbowodu spowodowało powielanie tego błędu konstrukcyjnego we wszystkich produkowanych na świecie silnikach tłokowych. Oś symetrii łba i stopy korbowodu to proste skośne. Demonstruje to korbowód z węzłem łożyskowym według patentu P L sto siedemdziesiąt jeden pięćset osiemnaście połączony z tłokiem, w który został wyposażony silnik. Korbowód z węzłem łożyskowym kompensuje kąt dewiacji, luz poosiowy, odkształcenia sprężyste w trzonie korbowodu. W wyniku uzyskania optymalnej temperatury pracy układu, która jest wypadkową temperatury przenoszenia płomienia i tarcia wewnętrznego w układzie tłok-cylinder, następuje adiabatyczne sprężanie i rozprężanie oraz całkowite spalanie paliwa. Nieważki tłok nie powoduje owalizacji tulei cylindrowej, nie następuje przedmuch do karteru, nie zapiekają się pierścienie. Silnik nie bierze oleju. Silnik nie dymi. Nie dochodzi do reakcji azotu z tlenem. Można go zasilać każdym paliwem, również wodorem. Eliminuje to emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Uratujmy siebie i świat przed smogiem. Silnik Bednarczyka jest tego dowodem.